Siema, jestem w domu. Jest godzina czwarta czterdzieści trzy i czekam na Bula. Idziemy do Katowic. Zabrać się busem z Kosa do Kielc, na Kielce Jam. <coughs> Spałem cztery godziny. Jestem normalnie wykończony. <laughs> W busie może jeszcze po coś pośpię.
Hej, ten białoński wschód. W ogóle te zgody, nie? To tam jest preferowany ten styl jazdy.
Tak? No.
Nie wiem po co, mam nadzieję, że będą jakieś kategorie, a nie, że pomieszają to.
A tu nie widziałeś, był rozpis przecież ten.
Widzisz, że to czytałem.
Jest pro i junior.
Ciągle wiercę, bo ja robię drill, nie jakąś piosenkę. Cegła na cegle opadła i kopara, bo zobaczyła pęgę, mordo
White, white is good.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Dwa słowa do kamery.
Czego chcesz wiedzieć, chłopie?
No, mu...
No, no co, no jadłeś, spałeś u mnie wszystko i teraz to przyjechałeś się dobrze bawić, kurwa. I co potem do Andrychowa pojedziesz? O to chodzi, zajebista impreza będzie, S W Kielce.
Dobrze, pap. Dobrze. Ogólnie chłopaki zrobili tutaj taki rail długi, połączyli wszystkie rurki. Jest to dowalone mega.
O Jezu!
Jedzie Piotrek, zawodnik Mówino. Siu. Cyk. Dobrze, Piotrek. Zajawa. Dawaj żółwia. Dobrze.
Panowie, rozgrzeweczka. Rozgrzeweczka, panowie. Rozgrzeweczka.
Siema. Rozgrzeweczkę mamy tutaj.
Pokaż
Beczka.
Co? Poszyście, jak to wygląda.
No, przyjdziemy sobie tutaj, jest taka tyrolka, z której nie możemy zjechać, się tu włamaliśmy w sumie.
Zamknięte, stary, weź przestań. Trochę polskiego.
Cicho, czekaj. Czekaj. <laughs> Trwają teraz rozgrzewki dla juniorów, park i street,
Ej, ja myślałem, że tu jest spadł taki cały czas w nie?
Przecież ja miałem być kameramanem, kurwa, daj mi, ja cię nagram.
bo tutaj mają tak, że mają dwie sekcje, mają parkową sekcję i streetową sekcję.
Pawik!
I to jest bardzo super moim zdaniem, bo mogą w tym samym czasie naraz lecieć osoby, nie? Streetowo i parkowo, także to jest taki plus.
No, więc ogólnie jest taka zajaweczka. Ogólnie shoutoucik dla Papcia i dla Cieślika zrobili.
No.
To jest ich drugi jam, a jestem w stanie powiedzieć, że za rok ten jam będzie największym w Polsce.
A robią dobrą robotę.
No więc Kielce Jam zapraszamy w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Rodzice sobie mogą coś zgarnąć.
Będzie ogień. Nara.
A jeżeli chcecie zobaczyć Adama w Mam Talent, to w piątek czy w sobotę?
Trzeciego w sobotę oglądajcie.
W sobotę o dwudziestej pierwszej oglądajcie Mam Talent na T V N-ie. Będzie...
Ogień jest.
Będzie hulajnoga w Mam Talent, także to będzie zajebiste moim zdaniem.
Na Polaczka otwieranie.
Dawaj, Jasiu, dawaj.
Wylało się, czyli dobrze otwarte.
Skąd masz dzika?
Kupiłem, no.
<laughs> Sprawiłem sobie.
Test, test, testuję, testuję.
Jak energetyki to... No przedstaw. Energetyki to tylko z W K sklep, nie?
Słuchajcie, jak pijecie energetyki, makro, proszę zobaczyć. Jak pijecie energetyki, to tylko z W K Sklep. I dokończę w komentarzu.
E, teraz trwa rozgrzewka pro, także mamy piętnaście minut na rozgrzanie się i będą jazdy, przejazdy, kwalifikacje. Nie, nie, kwalifikacje są teraz i teraz moja czwórka, czyli my. Także zobaczymy, jak pójdzie.
Kinky class whip, elegancko. trzy sześć bri flip. Chodź na quarter, buttercupik. O, backflip. Pierwsze salto tutaj widzę. Albo może już nie pierwsze, a nie widziałam tamtych. Przeleciał spajno. Minęło trzydzieści sekund. Macie jeszcze dwie i pół minuty. Dobra, Wladis, chodź. Wladis. Dobra, chłopaki, pierwsze miejsce. No, Nikodem, jak się wypowiesz o dzisiejszych zawodnikach? Tam bardzo dobrze. Oliwcia pozdrawia w szachu. O, tu grube węgery widzę na boksie lecą. Minuta czterdzieści to. No co chciałem?
A jeszcze, jeszcze, jeszcze raz.
Front flip na bułę, co jest?
O, Bartifer. trzydzieści sekund. O, elegancko flipek. trzydzieści sekund, chłopaki. Elegancki flipek. O, flarka też elegancka. Cześć. Cześć, Lik! A, tam siedzi, tam się to mierzy czas. Jak z czasem? Minęła minuta dwadzieścia, macie jeszcze ponad pół.
Tak jest.
Dawaj jeszcze raz, Adam!
dwadzieścia sekund.
Fajnie się chłopaki spisują, mi poszło bardzo zarąbiście, jestem aż zdziwiony, że mi tak dobrze poszło.
Pokazanie swoich umiejętności.
Mi okej. Mi jak zawsze dobrze, nie?
A ja fajnie nagrałem, nie?
I ostatnia trójka eliminacja.
Teraz będzie leciał e, kwalifikacje na streetowiec Bartek Ból. Także nagram mu, co on tutaj będzie, co on tutaj będzie wyczyniał.
A jest Bartosz Ból. Idą trójka, dobrze, rudy, dobrze. Dobra. Manualne, ajajaj, tam lekko dobra, Benek leci.
Kurde, taki problem, że nie mogę tam wejść.
Metryki.
Kurde, i cały czas mi ucieka Bartek. Masakra, za duże mają pole.
I zleciało. O, o widzę, chyba pierwsza osoba zaatakowała tą, tą rurę flotową. Ajaj. Benek tu chyba widzę kontuzjowany. Kolano lekko.
Time-wise, the opposite goes for chicks. I'm in a taxi, texting with my best friend. He's sleeping with this girl that he met up on the west.
Pół minuty jeszcze, dawajcie!
Ogólnie ja już na rozgrzewce sobie w śródstopie yy, rozwaliłem troszkę, mam nogę spuchniętą, a do tego ja już miałem piętę rozwaloną, także no wszystko mnie boli, ale, ale kwalifikacje mi poszły dobrze. Zobaczymy, czy się do finału przedost... Kurde, <laughs> przedostałem.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć.
E, no, także zobaczymy i czy reszta ekipy się przedostała. Jest! <laughs> Akurat poszedłem po kamerkę, bo zrobili kontest. Kto walnie wszystkie rury, zgarnia rurę. Fifi zgarnął rureczkę.
Stary, po mieście jeździsz takim railem, stawiasz na spota i wiesz. Ale już tam o, ten kwadrat był taki...
Zadowolony?
Zadowolony.
No i gitarka. Wszyscy się starali bardzo ładnie. Ty próbowałeś w ogóle, bo nie widziałem. Tak? Mam Bogar, co się dzieje bardziej tu.
Dobra, słuchajcie, po szybkim konteściku rurę zgarnął Fifi.
<laughs> Organizator się... O, o!
I teraz słuchajcie, zaczniemy Street Pro, ale najpierw dosłownie pięć minut na rozgrzewkę, dobra?
A, i przypominam, że tamte rury, które były na konteście, można sobie w przejeździe je ustawić w dowolnym miejscu, gdzie chcecie.
To teraz Street Pro będzie finały. Także... A później będą w park finały i zobaczymy, co to będzie. Oby wszystko było spoko, fajne, git. <laughs>
Jeden! Leci! Kilki ten wheel na skyboxie.
Ajajajajaj.
Dzięki za. Sosnowiec górą, stary, piono!
Arfinarce. piętnaście sekund. Już minęło. Ej, odejdźcie chłopaki, bo ja nic nie widzę.
Aj.
Jeden! Wystartował! Jo! Na spajna. Na stylu przeskok spajna. Wow! Flarka! W stronę. Uwaga. Skok od tyłu boksa, będzie fajnie punktowana płynność. Jeszcze piętnaście sekund! Uwaga. O, bardzo leci! Pełno pary par! Trzy double whip. Dużo whipów na spajnie. Super transfer, mega płynny przejazd. Uwaga, leci na pół. Jeszcze dwadzieścia pięć sekund. Jeszcze piętnaście sekund, dawaj! Elegancki turn downik. Barrier grab fajna. Florka. Uwaga, pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dawaj bardzo. Ale!
Ja już miałem swój przejazd, Adam też miał swój przejazd. Właśnie teraz reszta przejazdów, ale mój przejazd był taki, taki sobie, bo mi przy buttercupie zepsułem i Barbara chyba zepsułem.
Zejdźcie z bowla, chłopaki, dobra?
No i bestrika nie skleiłem, ale jeszcze czekamy na bestrik główny yy, tego eventu. Jestem już tak zmęczony, że nie potrafię nawet mówić.
Sędziowie gotowi?
Także czekamy jeszcze na bestrika, zobaczymy, co się stanie.
Kurde.
Palec lekko naruszony.
Yy, raczej złamany, bo ponieważ ostatnio sobie złamałem ten palec i czuję tak samo tutaj, jak sobie kurczę tyknę. No, więc jest lipa generalnie, ale jest zajaweczka. Nie no, tak naprawdę jest...
Idziemy dalej.
Ej, chociaż ja bym zobaczył Miłosewicza jeszcze.
Stary, slajdem.
Ale już widziałeś.
Idziemy sobie na wszystkie siąść, ale nie wiem, jak tutaj wejdziemy. Gdzie schodzić?
I schodzimy.
Trwają właśnie bestriki streetowe. Ja sobie odpuściłem ze względu na te śródstopie oraz tą piętę, bo już to wygląda bardzo źle. Śródstopie mi strasznie sfioletowało. Jak mi się mały zrobił, także no. Siema Stachu, jak oceniasz dzisiejsze zawody?
O, jest mega pokrzamp, ale jest pogoda trochę nie oddaje.
Fajnie jest, no.
I koledze wypadła hulajnoga.
No.
Ogólnie już w sumie niedługo się kończy, bo jeszcze tylko koniec z Bestriku Street, potem park i koniec. Koniec skos.
Nie.
No.
Oh shit, bro. Jak Stachu da mi grip tape, żebym komuś rozdał, bo mu się nie chce.
E, bo ja muszę iść, muszę iść tam.
<laughs> Leń! O, Biedronka mi siadła. Elo. Nara.
Osoba, która jedzie na quarter przed wjazdem
Yo!
Ej, dawać dalej! To jest Best Street, pokazujecie tutaj, co macie najmocniejszego. Dawać, dawać, to leci. To już widzę. Let's go! Brit Wisdom, Brit Flipa, Double!
Ło, panie!
Przypominam, gracie tutaj naprawdę.
Hardo!
Co jest grane? Oj, to będzie trzy po trzy.
Trzy po trzy, papier! Papier!
Kto wygrał? Kto wygrał trzy po trzy?
Remis! Remis!
Remis!
Remis, dobra, no to Rido, Rido.
Daję ci koszulkę bandy, a jeżeli ja, to dajesz mi koszulkę Jeppy.
Let's go, let's go.
Co? Jeżeli co? Jeżeli, ej!
A, było, było, tak?
On mnie nie słucha, nie słucha mnie.
Było, widzę uśmiech.
Dominik! Jeżeli wygrasz, daję ci koszulkę bandy.
Wow, notic front do Fingera?
Jeżeli ja wygram, dajesz mi Jeppy.
Co jest, gościu? Mega mocne. O dwa rewindy było? Chyba było, tak. Elegancko.
To ja też ci dam wlepy.
Dobra, jeszcze będzie... A nie, Santoni. Pyk, pyk, pyk. I...
Trzy po trzy.
Trzy po trzy.
Papier, remis!
Remis znowu! No co jest? Brain Connection tutaj, wiecie co każda?
Yo!
I kolejna osoba. Pyk, pyk, pyk! Mamy to! I tutaj jeszcze a, umbrella bar miała być. Dek ręką, żeby sobie obrócił whip. Jest to mega wymagające. Double overhead do.
No!
Siadło elegancko! Mamy mega bangera!
Ja! Chyba zwycięstwa, moim, moim zdaniem zwycięstwa to jest. Mam jeden procent baterii, trwa jeszcze best trick yy, parkowy.
Ostatkiem sił, ale dawajcie.
Ale chciałem już pożegnać się, bo nie mam niestety już baterii, a nie mam gdzie podładować kamerki.
Do końca, do końca. Double rewindzik to jeszcze dopipać.
Ale chyba już najważniejsze nagrałem, mi się wydaje.
Dawać, uwaga! Jeszcze pół minuty, o, siadło!
Spoko, mi tak samo się przegrzała.
No to dwóch youtuberów, którzy nagrywają dla was to samo praktycznie.
Ci. Dawać bangery, bangery na koniec.
<laughs> Padła kamerka, ale było super, moim zdaniem było zajebiście.
Dawać, best trick dla wszystkich, na jumpboxie.
Trzy kocury tutaj są, patrzcie.
O, bli, bli! Aj!
Trzy kocury tutaj są, same kocury tu są.
Uwaga, ostatnie piętnaście sekund.
Jeszcze wam nagram ostatnią i to będzie, zostawcie lajka, suba i skomentujcie, jak wam się podobał odcinek.
Także proponuję, o, zróbmy tak, każdy, kto jest na rolinie po ostatniej próbie, kto już zjedzie, nie wchodzi na rolling. I proszę tutaj o pilnowanie siebie samych, nie oszukiwanie.